Shall I tell you a story?
Opowiem ci historię.
It's the story of an orphan girl from a faraway land
To historia o osieroconej dziewczynie z odległego lądu.
who was sent to live in a mysterious house.
Została przeprowadzona do tajemniczego domu. I co gdybym powiedział ci, że odkryła coś magicznego?
And what if I were to tell you she discovered something magical, something
Coś
secret?
sekretnego.
Would you believe?
Uwierzysz mi? Jeśli sprawisz mi jakieś kłopoty, natychmiast cię stąd odeślę.
If you cause me trouble, I'll have you sent away in an instant.
Wiem, że coś ukrywasz.
I knew you were hiding something.
Ten ogród potrafi odczytać moje myśli.
This garden, it's capable of extraordinary things. Now will you believe in the magic?
Teraz uwierzysz w magię?